Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła godzina Jego, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, wiedząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz później. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz umywał nóg. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole i rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na chwilę. Drodzy siostry i bracia, Gdy zbliża się śmierć, zaczyna się liczyć każda chwila. Człowiek zaczyna inaczej zupełnie postępować. Nieraz nawet człowiek czuje, że już się zbliża ta chwila śmierci. I dlatego chce załatwić wiele rzeczy, które wcześniej mógł załatwić, no ale jeszcze nie zdążył. Bardzo często pisze testament albo poprawia ten testament. Inne rzeczy też chce przekazać i to nieraz najbliższym. I wtedy ci, którzy do niego przychodzą, do tego, który za chwilę ma umrzeć, bardzo często pamiętają te ostatnie gesty, słowa, które są wypowiedziane przez tego, który jest w niebezpieczeństwie śmierci. I moi drodzy, w przeddzień śmierci także Jezus podejmuje najważniejsze sprawy, nie tylko słowem, ale i czynem. Nie tylko mówi o miłości, ale myje nogi uczniom i ustanawia Eucharystię i sakrament kapłaństwa. Te dwa sakramenty, te gesty, te słowa zapadają uczniom w pamięć bardzo szybko i nie zapomną ich. Będą do nich wracać. Oni będą tymi słowami żyć. Tak jak człowiek, kiedy najbliższą osobę słucha, która umiera, też pamięta to wszystko. Jezus ustanawia Eucharystię w bardzo trudnym momencie swojego ziemskiego życia. Sytuacja jest dramatyczna. Wie, co się z nim za chwilę stanie. Ale przecież obok siedzi zdrajca Judasz. Siedzą ci apostołowie, którym tak bardzo zaufał, a którzy go za chwilę opuszczą, którzy uciekną. Wie, że zostanie sam i będzie musiał podjąć najtrudniejszą sprawę, chwilę swojego życia, mękę i śmierć. I dlatego ustanawia w takim momencie coś najbardziej wartościowego. Coś, co będzie do końca nie tylko życia tych apostołów, tych, którzy siedzą obok Niego, ale i całej ludzkości, bo tak bardzo ich kocha.
Ustanawia Eucharystię i daje cenną wskazówkę. To właśnie przyjęcie Jego w tej Komunii Świętej daje siłę, aby przetrwać tak trudne momenty. Jezus ustanowił Eucharystię w momencie zdrady, opuszczenia przez najbliższych, cierpienia i śmierci. Sam przecież doświadczył takich sytuacji. Jednak Jego one nie zniszczyły. Dlatego wie, co czuje człowiek, który jest opuszczony, samotny, który cierpi, który ma różne problemy życiowe. I dlatego mówi: przyjmij mnie do swego serca. Korzystaj z tego, co zostawiam, Komunii Świętej. Kto to zrozumie, ten nigdy nie zadba uczestnictwa we mszy świętej. Będzie wiedział, jaką pomoc zostawił nam nasz Pan. To jest moc, dzięki której można poradzić sobie ze zdradą, z opuszczeniem, cierpieniem. To są najtrudniejsze chwile naszego życia, a jednak dzięki Komunii Świętej możemy to przetrwać. I zostaliśmy właśnie przez Pana Jezusa obdarowani na te najtrudniejsze doświadczenia życiowe. To jest moc, która płynie z Komunii Świętej. Tylko ci doświadczą to, którzy autentycznie przyjmują. Nie jak chleb, jak coś do jedzenia, ale jako żywego Jezusa Chrystusa. I o tej mocy takiej płynącej z przyjmowania Komunii Świętej pisze Turgieniew w opowiadaniu Kościotrup. Jest w nim zawarta historia młodej kobiety, która po upadku ze schodów stała się kaleką. Nie mogła ani stać, ani siedzieć, musiała tylko leżeć. I dobrzy ludzie nie opuszczali ją, przychodzili, przynosili jedzenie. Ksiądz przychodził właśnie z Komunią Świętą bardzo często do niej. I razu pewnego przyszedł jeden młody człowiek i zadał jej takie bardzo trudne pytanie. Czy nie jest ci smutno, że cały czas leżysz? I te słowa, które wypowiedziała ta kobieta, były zdumiewające. Oto one. Cóż mam poradzić? Nie chcę kłamać. Z początku bardzo mi było ciężko, a potem przyzwyczaiłam się, przebolałam.
Co tam, innym jeszcze gorzej bywa. Są tacy, co nawet przytulić się, gdzie nie mają. Inny znów ślepy albo głuchy. A ja Bogu dziękuję, bo widzę doskonale wszystko, słyszę wszystko. Kret pod ziemią kopie, to słyszę. I zapach każdy poczuje, nawet żeby był najsłabszy. Gryka w polu zakwitnie albo lipa w ogrodzie. Mnie o tym mówić nie trzeba, pierwsza od razu poczuje. Niech tylko wietrzyk z tamtej strony powieje. Nie, po co Pana Boga obrażać? Dużo jest takich, co im gorzej niż mnie. Chociażby to, zdrowemu człowiekowi bardzo łatwo zgrzeszyć, a ode mnie grzech się sam odstąpił. Nic mi nie potrzeba. Ze wszystkim jestem zadowolona. Bogu dzięki. Takie to słowa zapisane zostały w tym opowiadaniu. Taką moc daje nam Chrystus w Eucharystii. I ta moc jest naprawdę realna. Doświadczenie tych świętych, którzy przyjmowali Komunię Świętą, są niesamowite. Którzy bardzo przeżywali ten fakt. Są naprawdę niesamowite. I dlatego od nas też, którzy dążymy do tej świętości, zależy, czy z niej skorzystamy. Zwłaszcza w tym roku teraz Eucharystii. Potraktujmy jeszcze bardziej na serio testament Jezusa wyrażony w Jego ostatnich gestach i słowach. Niech nam zapadnie w serce, tak jak zapadają w nasze serca czyny i słowa bliskich, którzy odeszli. Nam dziś też jest ciężko. Siedzimy już od wielu dni w domu na czas pandemii. Ale to nie znaczy, że nie możemy przyjąć Komunii Świętej. Nikt nam nie zabronił tego. Tylko musimy się udać tam, gdzie jest rozdawana ta Komunia Święta, tam, gdzie Jezus Chrystus daje nam siebie. Pamiętajmy, że duchowa Komunia Święta to nie jest rzeczywista Komunia Święta. Bo często nam się mówi, a w duchowy sposób przyjmij. To jest naprawdę namiastka tylko tego, co autentycznie człowiek przeżywa, przyjmując ciało i krew Jezusa Chrystusa.
Duchowa komunia, to można tak porównać to, że tak jakbyś nie poczujesz smaku lizaka, liżąc go przez papierek, nie najesz się, gdy patrzysz na potrawy w telewizji. To nie jest to. Autentyczne przyjęcie Jezusa Chrystusa, Jego ciała i krwi, to przecież we mnie ta krew będzie działała. W moich żyłach będzie płynęła krew Jezusa Chrystusa. W moim ciele będzie Jezus Chrystus, Jego ciało. Czy zdajemy sobie z tego sprawę? Bo coraz więcej mamy takich przykładów odchodzenia od przyjmowania Komunii Świętej, niezrozumienia tego, a nawet niewiary w realną obecność Jezusa Chrystusa w Eucharystii i traktowanie jej jako symbolu, tak jak traktują to w wielu wypadkach protestanci. A przecież Jezus autentycznie w tej Komunii Świętej to jest Jego ciało i krew. Na to są, moi drodzy, przykłady. Chociażby w 750 roku pierwszy z takich przykładów w Lanciano, kiedy kapłan, odprawiając mszę świętą, nie wierzył w to, że tam jest Jezus Chrystus. Chociaż wypowiedział te słowa, to jest moje ciało, to jest moja krew. I wtedy z tej hostii, hostia zaczęła się zmieniać. Część tej hostii zamieniła się, którą potem zbadano i była to tkanka ludzka. Mało tego, również i krew. Krew człowieka. O tym jest mowa, moi drodzy, w różnych miejscach. Nawet czytając cuda eucharystyczne, mogę wam pokazać tą książkę taką bardzo ciekawą, warto by było przeczytać. I między innymi tutaj jest też napisane, że to badane zostały również i w naszych czasach. Ta tajemnica zbadana przez wielkich profesorów i uczonych. I co oni na to? Oni mówią tak, bo na 5 części się podzieliła ta krew. I każda o innej wielkości.
I kiedy waży się wszystkie razem, te części ważą tyle samo, co każda oddzielnie. A więc w każdej części jest to samo. Nie tylko to, moi drodzy, ale również i stwierdzono, że cudowne ciało jest rzeczywiście ciałem złożonym z tkanki mięśniowej poprzecznie prążkowanej mięśnia sercowego. Człowieka w agonii. Cudowna krew jest prawdziwą krwią i ta analiza dowodzi tego z absolutną, niepodważalną pewnością. Zbadano to kolejny raz, moi drodzy, już przez organizacje światowe, ONZ-u, Rada Najwyższa Światowej Organizacji Zdrowia zrobiła 500 różnych wyników badań. I co było konkluzją? Można powiedzieć, że nauka powołana do wystawienia świadectwa dała pewną i wyczerpującą odpowiedź co do autentyczności cudu eucharystycznego w Lanciano. Cudowne ciało i krew z Lanciano są więc dokładnie takimi, jakimi byłyby, gdyby zostały pobrane tego samego dnia osoby żyjącej. To jest ciekawe. Ale nie tylko to miejsce. W Santarém w Portugalii również i dokonano takich samych badań, bo podobnie była sytuacja, już nie będę opowiadał, jaka to historia była związana z tym, ale podobnie. Bo można w cudowny sposób nawet przyjmować Komunię Świętą. Popatrzmy na ten obraz przed ołtarzem. To tam anioł przychodzi, daje Komunię Świętą dzieciom w Fatimie. Cudowny sposób. A więc to naprawdę musi być ciało Jezusa Chrystusa i krew, Jego tkanka sercowa w agonii. To nic wam nie mówi? Może dla wierzących naprawdę wiele powiedzieć. A co do Polaków, moi drodzy, to jest też ciekawa rzecz. Przez wiele, wiele lat, stuleci nie mieliśmy takich cudów eucharystycznych. A w ostatnich latach jak gdyby dwa kolejne cudy i inne są jeszcze też badane.
W Sokółce, w Legnicy. To są miejsca też cudów eucharystycznych teraz, w tych kilka lat temu, które się stały. I już są zatwierdzone przez Kościół, przez naukowców, którzy stwierdzili, możemy tylko tyle powiedzieć, że jest to tkanka ludzka mięśnia sercowego z grupą krwi AB. Małe tego, że to jest ta sama grupa krwi występująca na całunie turyńskim. Czyż to jest wszystko przypadki? Moi drodzy, dlatego w tym roku Eucharystii szczególnie chcę, żebyśmy tą Eucharystię przyjmowali. Nie mieliśmy okazji tak dużo korzystać z sakramentu pokuty, ale możemy przyjąć Komunię Świętą. I to chcę, moi drodzy, zrobić w tych najbliższych teraz dniach, dzisiaj nawet, jutro. Na placu przy kościele będzie można przyjąć Pana Jezusa do swego serca. Po tej liturgii bezpośrednio, aż do godziny 22. Każdy, kto będzie uczestniczył w tej liturgii, nawet poprzez strony internetowe, poprzez telewizję taką internetową, kiedy to słyszy, a jest w stanie łaski uświęcającej, niech przyjdzie. Co 15 minut będzie wychodził kapłan albo szafarz i będzie rozdawał komunię świętą przed kościołem. Zachowajmy tylko tą odległość 2 metrów, tak jak przy sklepach, kiedy stoimy w kolejkach. Będziemy mogli w te dni najbliższe też korzystać z Komunii Świętej, a przy tym pokłonić się Jezusowi w Kościele. Moi drodzy, Wielki Czwartek jest dniem ustanowienia kapłaństwa i Eucharystii. Dlatego trzeba się ciągle karmić ciałem i krwią Jezusa. On wciąż nas zachęca, mówiąc: bierzcie i jedzcie. To jest ciało moje, to jest krew moja. To czyńcie na moją pamiątkę. Częste spożywanie ciała i krwi pańskiej będzie takim zadatkiem chwalebnego zmartwychwstania, bo Pan Jezus nas zapewnił: ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. A przecież wszyscy chcemy żyć na wieki. Prosta zasada. Korzystać z Eucharystii tak często, jak tylko możemy. I do tego dzisiaj, w dniu Wielkiego Czwartku, wszystkich Was zachęcam. Amen.